No witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. To jest trzeci dzień w terenie wędrówki. Mamy za sobą 9600. No i co? No i znowu tyka. Zobaczcie. Z takiej odległości ją zobaczyłem. Słoneczko tutaj pomogło. No słuchajcie, nie tak łatwo dojść. A dlaczego? Dlatego, że chyba pierwszy raz w życiu podniosę dostojną parkę. Bardzo blisko siebie, w zasadzie kilka kroków. Tą, którą zobaczyłem pierwszą, widzieliście. A teraz zobaczcie, co widzimy. O, właśnie tu. No, kolejny będzie klawy dzień. No, słuchajcie, to będzie dostojność dzisiejszego dnia. Z tego, co widzę, oczywiście z tego roku i chyba dwunastak. Nie dwunastaczek, tylko dwunastak. Zaraz podejdziemy do drugiej tyki, która leży obok. Zobaczymy, czy to parunia. No ale wiadomo, 99% powinno tak być. Będzie ten zrzucik trochę ważył, ta tyka troszkę wygląda solidniej, dostojniej. No luks. No dwunastaczek jak nic i piękna dostojność. Ładny grubasek, gruba, duża, ładna tyka. No, zaraz zobaczymy drugą. Wow. O kurde. Słuchajcie. No wiadomo, że z tego roku to jest świeżak. Wcale tutaj długo nie leży. W ogóle szedł na czternastaka, no jakby ktoś to tak liczył, to tak można powiedzieć. Słuchajcie, ja tego byka kojarzę. To jest jeden z kielichowców tutaj. Kurde, nawet chyba mam go na zdjęciach. Zobaczymy w materiałach. Druga tyka, która leży kilka kroków stąd, ma jeszcze piękniejszą koronę, szerszą, z większym wgłębieniem. Słuchajcie, ten rok mogę powiedzieć, że zaliczyłem po swojemu z wielkim szacunem. <laughs> Dostojność piękna, cudo korona. Mega, mega harpaganik. Nie jest długi, ale wagę ma. Piękna tyka. Idziemy po drugą. Parunia jak nic, słuchajcie. Parunia jak nic i to jest czternastak. Zobaczcie, to jest ta, co przed chwilą podnieśliśmy. A teraz, o, ho, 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 ho. I piękna korunia. Piękna korunia. Kielichowiec, słuchajcie. Jak nic. Ale dostojne byczysko. Dostojne byczysko. Tutaj szeroki. No, prawie nadgarstek. No nie, nie obejmuje. Dostojne byczysko i dostojna para, słuchajcie. Ha. Takie szczęście. Może wreszcie ja zasłużyłem na nie.
Przecudna, przecudna parunia. Jestem bardzo zadowolony. Trzeci dzień w terenie, 9600 dzisiaj. Jedna tyka od drugiej, 18 kroków. No nie chciało mu się nosić. Ta będzie ważyć ze 3,5 kilosa. Zobaczcie. Przecudne. Parunia czternastaka. Tu jakby chciał, to mógłby chyba go jeszcze dalej liczyć. No ale nie ma co. Uff. Dziękuję. Słuchajcie, pod wpływem emocji, no myślałem, że jest to para, prawda? Ale słuchajcie, te tyki naprawdę się od siebie troszeczkę różnią. Teraz się przyjrzałem. Od opieraka tutaj struktura tej tyki, grubość, szerokość jest bardzo podobna, w zasadzie taka sama. Korony wiadomo, tutaj są takie byki, taka genetyka, że jak widzicie po moich filmach, zdjęciach i tak dalej, no mogą być zdecydowanie różne, więc tutaj nie patrzymy na korony, bo są inne. Ale uperlenie tych tyk jest troszeczkę inne. Co prawda ta była bardziej w błocie, więc ona troszeczkę wygląda inaczej, ale widzę różnicę. Nie wiem, czy te dwa dostojne byki szły i się tyrknęły i każdy zrzucił akurat do pary. <laughs> Zaraz pójdę w terenie, połażę tutaj troszkę, to jest mocna zagadka. Prześledzę także materiał w domu, który mam z rykowiska, ze zdjęć i z filmów. Zobaczę, bo tego byka kojarzę. Muszę zobaczyć po prostu drugą jego tykę. Jego mam chyba uwiecznionego albo na filmie, albo na zdjęciu. No nieważne, to się wszystko okaże. Więc jest, słuchajcie, zagadka. Kurde, no może się okazać, że znowu 18 kroków dalej, czy tam 25, czy 100 metrów leżą do pary i w tym momencie wszystko by się okazało. No bo strasznie ten kolor mnie tutaj zadziwia. Jest to troszeczkę inna ta tonacja i te uperlenie tutaj jest bardziej wyraźne, większe, ale słuchajcie, ja wam później puszczę. Zresztą puszczałem wam na filmach różnicę genetyczną tutaj byków i jak widzicie, one się totalnie różnią. To nie jest tak, że jak na jednej ma powiedzmy 7, to na drugiej musi mieć 6 albo 7. Gówno prawda, przepraszam.
Pokażę Wam takie ujęcia, gdzie jedna tyka ma 7, druga 5, nie jest nieregularny byczysko, a jak to się mówi, na jednym łbie ten wieniec nosi. <laughs> Więc słuchajcie, w tym momencie mam zagadkę. Może to pod wpływem emocji, nie wiem, bardzo się cieszę. Tym bardziej, że tego gościa to znam. Słuchajcie, pokręcę się troszkę, zobaczymy co dalej, co materiał nam pokaże. No i kilka kroków, jak to się mówi, trzeba zrobić. Mamy jeszcze troszkę czasu. Zagadka jest. No i słuchajcie, wiemy o co chodzi. Możemy to sprawdzić po możdżeniach, no wiadomo. Tu mamy kółeczko, tu mamy jajeczko. Więc w tym momencie wiecie sami. Raczej to nie jest para. Idziemy, szukamy dalej. Witam Was serdecznie w czwartym dniu poszukiwań. Tak jak zauważyliście na materiale, nie jest to para. Są to dwie inne tyki od dwóch innych byków. Różnice są na spokojnie w domu, gdy emocje ochłonęły, gdy troszkę przeczyściłem te tyki. Zobaczyłem te różnice na tak zwanym dywanie. Inna elipsa, dwa różne możdżenie, oczniak od nadoczniaka, w innych odstępach też się różniące i tak dalej. Co prawda wagę mają 3800, a ta ładniejsza z tą piękną rozgwiazdą, z tą koroną ma no prawie 4, tam 3970 wyszło na elektronicznej wadze. Są to dwa inne byki. Zbieg okoliczności 18 kroków, rewelacja. Marzy mi się w ogóle takie nagranie, żeby w fajnym ujęciu, w dobrym świetle, w miarę bliskiej odległości nagrać takie coś, bo jest to zagadka. Czy się tyrknęły, czy przebiegały i akurat zbieg okoliczności wygrana wtotka, że upadły tak obok siebie, że położyły te tyki tak blisko. Ja zrobiłem tutaj dzisiaj 3 km, no bez 100 metrów bodajże tam GPS pokazuje. Kluczę jak idiota za przeproszeniem, ale odpuszczam ten temat.
Wędruję za ujęciami. No tak jak widzicie, jedna ta z tych tyk z tą rozgwiazdą, ona strasznie mi się podoba i tak dalej. Kojarzę tego byka. Ten materiał, jeżeli znajdę, to Wam pokażę, bo mam go z rykowiska, albo na zdjęciach, albo na filmach, to co wspominałem. No wspaniała akcja, wspaniały dzień. 4 dni w terenie przyniosły sukces. Dopisała w miarę pogoda. No pierwszy dzień był tylko ze wszelkiego rodzaju krupami śnieżnymi, śniegiem, deszczem i tak dalej. Dzisiaj odpuszczam, już nie będę wariata z siebie robił i latał tutaj, no bo nie wiem, czy ktoś to podniósł, czy one sobie dostojnie leżą. Ten teren niedługo tak się zagęści i pójdzie taki cień tutaj, że albo będą tak zwane ogryzki i zgryzki kolejnego sezonu, albo ktoś rzeczywiście cieszy się w domu i ma także dwie fajne tyki od ładnych, dostojnych jeleni. Więc pozdrawiam Was gorąco, wszystko się wyjaśniło, emocje potężne, życzę Wam wszystkiego najlepszego i darz bór.